Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie i przede wszystkim ciepło, co się bardzo przyda w ten zimny poranek. I chciałabym dzisiaj Państwa zabrać w daleką literacką podróż. A bohaterem naszego spotkania będzie francuski pisarz i wykładowca akademicki Laurent Binet, który popełnił do tej pory trzy powieści, wszystkie bardzo, bardzo docenione przez międzynarodową krytykę. W Polsce zostały wydane dwie. Siódma funkcja języka, która była nominowana do Międzynarodowej Nagrody Bookera w roku 2018, oraz powieść Cywilizacje, która ukazała się w zeszłym roku, obie nakładem Wydawnictwa Literackiego. Pisarstwo Laurent Bineta cechuje osobliwe poczucie humoru, bo można powiedzieć, że są to powieści zabawne dla intelektualistów, dlatego że jest tam mnóstwo takich mrugnięć okiem do czytelnika. I choć chciałabym się skupić na powieści Cywilizacja, to również nawiążę do siódmej funkcji języka, dlatego że od niej się zaczęła moja przygoda z tym pisarzem. To była powieść dla mnie szalenie wciągająca z tego powodu, że spotykałam na jej kartach swoich, można powiedzieć, starych znajomych. Znajomych, których znam co prawda z nazwisk i spisanych przez nich tekstów teoretyczno-literackich, natomiast to jest osobliwą cechą tej powieści, że jej bohaterami są filozofowie, semiolodzy, teoretycy literatury, autentycznie żyjący, istniejący, to znaczy niektórzy już nie żyjący. I sama akcja bynajmniej nie tworzy nudnej i sztywnej powieści akademickiej, tylko wręcz przeciwnie, tworzy iskrzącą się szaleńczym humorem i przedziwnymi zwrotami akcji powieść sensacyjną, kryminalno-sensacyjną wręcz. Bo akcja zaczyna się od tego, że 25 lutego 1980 roku Roland Barthes, francuski semiotyk, został potrącony przez ciężarówkę. I to jest wydarzenie autentyczne. Zmarł miesiąc później, co również jest faktem. Tyle, że następnie do tego faktu i do wielu innych różnych faktów Laurent Binet dopisuje fikcję. Tworzy W stylu najlepszych intelektualnych powieści kryminalnych Umberto Eco intrygę. I komisarz francuski, taki konserwatywny policjant, tradycyjna taka można powiedzieć policjanta z samotnego wilka rozwiedzionego z żoną, podejmuje się śledztwa w sprawie śmierci Rolanda Bartha, który być może nie umarł w wypadku, tylko został przez tę ciężarówkę potrącony celowo i rozpoczyna się w poszukiwaniu tajemniczej siódmej funkcji języka, która miałaby dać dostęp taki bezpośredni do ludzkich umysłów. To miałaby być funkcja taka, która uruchamia taką absolutną perswazyjność i absolutną sprawczość. Więc w poszukiwaniu tej tajemniczej funkcji śledztwo podąża przez środowisko intelektualistów, nie tylko francuskich, bo na kartach powieści pojawiają się i Michel Foucault, i Julia Kristeva, i Umberto Eco, i cała inna plejada nazwisk, które w takich kontekstach i w taki sposób, jak zostały pokazane, no będą naprawdę głęboko bawić literaturoznawców i ludzi, którzy się zajmują teorią literatury. Laurent Binet właśnie w ten sposób traktuje rzeczywistość. Rzeczywistość jest kanwą jego powieści, natomiast na tym tle Binet dopisuje alternatywne wersje, przemieszcza znaczenia, bawi się dopisywaniem fikcyjnych konsekwencji do autentycznych wydarzeń. I to jest taka niesamowita naprawdę zabawa na metapoziomie. I na tej samej zasadzie zbudowana została również kolejna powieść Bineta Cywilizacje, ta właśnie wydana w zeszłym roku. Tyle, że to jest powieść nadpisująca historię, pisząca historię Europy na nowo i ona zainteresuje przede wszystkim miłośników historii i prozy historycznej, którzy, jeżeli interesowali się podbojem Ameryki, wyprawą Kolumba, całą historią XVI wieku i później, no będą mieli przednią zabawę, bo im więcej tak naprawdę się o historii wie, tym bardziej widzi się różne alternatywności, którymi nas tutaj Laurent Binet poczęstował. I tutaj chciałabym włączyć takie pojęcie intertekstualności, które generalnie odnosi się do tego, że teksty, jak mówią Umberto Eco, teksty mówią o innych tekstach. I nie sposób czytać literatury bez tworzenia takiej sieci odniesień do innych. Tylko że interteksty to są takie odniesienia, które przywołują inne teksty w sposób wyraźny, czytelny i przemieszczają ich znaczenia. Często przewrotnie, w taki sposób, żeby generować jakiś nowy sens, żeby osadzić to w zupełnie nowym kontekście, żeby pokazać coś nowego, pokazać coś świeżego. I tutaj ta historia alternatywna napisana przez Bineta jest takim pytaniem o nasz europocentryzm i jest pytaniem takim o dziejową sprawiedliwość, dlatego że oczywiście wiemy, że Kolumb popłynął do Ameryki, szukając Indii. No, do Ameryki, która się oczywiście Ameryką nie nazywała wtedy jeszcze. Odkrył ten ląd, a następnie były wyprawy Corteza, były wyprawy Pizarra, które kultury prekolumbijskie znane nam zmiotły, można powiedzieć, z powierzchni ziemi. No i właśnie, i tutaj europocentryzm pojawia się w samym naszym określeniu kultury prekolumbijskie, czyli my myślimy z naszej europejskiej perspektywy, myślimy o Ameryce, dzieląc ją na przed Kolumbem i po Kolumbie. I tu się pojawia to nasze takie właśnie kolonialne europejskie myślenie, nasze europejskie poczucie cywilizacyjnej, kulturowej wyższości. Natomiast Laurent Binet w Cywilizacjach zadaje nam takie fundamentalnie wredne i złośliwe i urocze pytanie. Co by było, gdyby to nie Europa podbiła Amerykę, tylko Ameryka podbiła Europę? Co by było, gdyby to Inkowie najechali nas, a nie odwrotnie? Jak potoczyłaby się wtedy historia Europy? I tutaj powieść dzieli się na takie cztery części, zatytułowane Saga o Freydis Eriksdottir, Dziennik Krzysztofa Kolumba, Kroniki Atahualpy i Przygody Cervantesa. I to są takie cztery wydzielone części, które stawiają nam takie pytania o inny sens, o alternatywny sens historii. W części pierwszej do Ameryki Południowej przybywa księżniczka Wikingów, wygnana ze swojego kraju z powodu zabójstwa, którego się dopuściła. I ona ze swoimi ludźmi Dokonuje częściowo no nie tyle podboju, co kulturowej i no, biologicznej również zmiany, bo okazuje się, że na zarazek grypy, który przywożą wikingowie, mieszkańcy Ameryki Południowej nie są odporni, więc bywa tak, że oni przybywają do nich jako przekleństwo, zarażając ich chorobą, na którą tamci nie znają lekarstwa. No ale w końcu dochodzi jakoś do zmieszania kultur, do asymilacji kultur i to jest takie pierwsze pytanie. Co by było, gdyby zupełnie inaczej potoczyły się te losy i zupełnie inaczej wymieszały się ze sobą te ludy. No i następnie mamy dziennik Krzysztofa Kolumba, z którego wynika, że Kolumb owszem do Ameryki dopłynął, natomiast poniósł tam zupełną klęskę. Wszyscy ludzie Kolumba zostali schwytani, zginęli mniej lub bardziej tragiczną śmiercią, zostały po nich mniej lub bardziej zdezolowane statki. Co się mogło przecież realnie tak potoczyć. Nie ma okresu ochronnego w historii na wielkie wyprawy i wielkich bohaterów. Równie dobrze no, historię piszą zwycięzcy. Przecież gdyby Kolumb zwycięzcą nie był, to niewiele byśmy się o nim w tym momencie dowiedzieli. I kolejna część, taka najbardziej obszerna, są to kroniki Atahualpy. I to jest właśnie taka alternatywna historia Europy. Co by było, gdyby nie było wyprawy Corteza, nie było wyprawy Pizarra, nie było zniszczenia zupełnego kultury Inków, tylko odwrotnie, gdyby to jeden z inkaskich wodzów wsiadł na te pozostawione statki Kolumba, przypłynął do nękanej różnymi problemami Portugalii, następnie dostał się do Hiszpanii i co by było, gdyby cesarz Karol V, będący również królem hiszpańskim, nie żył długo i szczęśliwie, tylko wręcz przeciwnie. I tutaj nie chcę Państwu zdradzać zbyt wielu szczegółów, ale co by było, gdyby na tronie cesarskim w pewnym momencie zamiast Karola Habsburga zasiadł Atahualpa? Co by było, gdyby Inkowie rozumieli tolerancję religijną troszeczkę inaczej? Co by było, gdyby religia słońca została wprowadzona jako równorzędna z katolicyzmem i protestantyzmem?
A wręcz przeciwnie, nawet gdyby cesarz Atahualpa zaprowadził w swoim państwie takie prawo, że każdy może wyznawać swobodnie swoją religię, oprócz tego, że będzie obchodził święta ku czci słońca. Co by było, gdyby 95 tez, słynne 95 tez przybite na drzwiach katedry w Wittenberdze, nie były tezami pochodzącymi od Lutra i nie zwiastowały przełomu w kościele i nadejścia protestantyzmu, tylko gdyby to były tezy dotyczące religii słońca, równości ludzi, generalnie tolerancji i innych tego typu rzeczy. Jak potoczyłaby się historia Europy, gdyby Inkowie wnieśli ten własny historyczny i kulturowy komponent? Co by było, gdyby następnie tę opanowaną dynastycznie poprzez Inków Europę najechali znacznie bardziej agresywni Meksykanie, którzy ustawią sobie pod Luwrem piramidkę i będą tam składać ofiary, wydzierając żywcem poświęconym na ten cel ludziom serce. I więc w taki sposób mamy z jednej strony mnóstwo faktów i postaci historycznych, które występują w zupełnie różnych odsłonach, których dzieje toczą się zupełnie inaczej. I mamy jednocześnie tę historię alternatywną, która daje nam takie spojrzenie z dystansu na naszą własną historię, która wybija nas z europocentryzmu, która zmienia nam perspektywę. No i właśnie, zadaje też to pytanie o dziejową sprawiedliwość. Zmienia rolę. Nie jesteśmy już po stronie zwycięzców, tylko być może jesteśmy po stronie tych podbitych. A jednocześnie mamy tutaj, tak jak wspomniałam, że jest to rzecz charakterystyczna dla Bineta, mnóstwo takich uroczych mrugnięć okiem do czytelnika. Na przykład cesarz Atahualpa lubuje się w czytaniu tego takiego Florentyńczyka Machiavellego, który napisał taką książeczkę o władzy, i Atahualpa głęboko rozważa tezy Machiavellego i się zastanawia, które z nich warto wprowadzić w życie i czy on się utożsamia z tą charakterystyką księcia zbudowaną przez Machiavellego. Z drugiej strony Michał Anioł zamiast malować kaplicę sykstyńską i rzeźbić Dawida, no Dawida tam jakiegoś wyrzeźbił, ale takiego małego i niepozornego, natomiast rzeźbi i maluje portrety Inków i są jakieś słynne obrazy z dworu Atahualpy malowane przez najsłynniejszych malarzy renesansowych.
No i w taki sposób właśnie różnymi postaciami znanymi z kultury europejskiej się Binet bawi. Pod tym względem interesująca jest również ostatnia część przygody Cervantesa, która kreśli nam alternatywny żywot autora Don Kichota, o którym skądinąd wiemy, że został ranny w bitwie pod Lepanto, dostał się potem do niewoli, z której przez 5 lat nie mógł się uwolnić, a po powrocie do Hiszpanii, aby nie klepać biedy, wziął się za pisanie. No i w ten sposób napisał najpierw jakieś sielanki, a później słynnego Don Kichota. Więc w wersji historii opanowanej przez Inków Don Kichot nigdy nie powstanie, aczkolwiek Cervantes również będzie w pewien sposób wziętym artystą i też zostanie ranny w bitwie pod Lepanto, która będzie miała jednakowoż, delikatnie mówiąc, troszeczkę inne oblicze niż miała naprawdę w historii. Ale tutaj Cervantes, tajemny wyznawca, jak to się mówi tutaj, starego chrześcijaństwa w porównaniu z dość już dominującą religią słońca, spotyka dosyć takiego fanatycznego wyznawcę chrześcijaństwa o greckim nazwisku Domenikos Theotokopoulos, który jest no nikim innym jak słynnym malarzem El Greco i to właśnie z nim Cervantes przemierza Europę, a następnie trafiają do domu ni mniej, ni więcej tylko de Montaigne, autora słynnych Prób. I w ten sposób Laurent Binet w takiej niesamowicie szalonej, zupełnie historycznej, erudycyjnej podróży przez Europę zderza z sobą różnych luminarzy kultury europejskiej i ta opowieść w pewnym sensie zatacza koło, dlatego że kończy się tak, jak się zaczęła, czyli przybyciem, nie zdradzę kogo, do Ameryki Południowej. Natomiast dla tych z Państwa, którzy się historią interesują, będzie to na pewno zupełnie szalona podróż przez tę historię i będzie można pytać z takim zupełnie zdumieniem o odstępstwa od prawdy historycznej, bo tutaj Laurent Binet nie robi tego wszystkiego topornie. Nie poświęca w zasadzie prawdy historycznej dla potrzeb mniej lub bardziej topornej fabuły, jak to się zdarza, no można powiedzieć, kiepskim pisarzom, którzy biorą sobie za cel stworzenia alternatywnej historii. U niego to jest wszystko niesamowicie takie świeże i iskrzące, aczkolwiek muszę Państwa uprzedzić, że tę powieść się czyta bardziej jak książkę historyczną, aniżeli jak powieść, bo tutaj nie mamy takiego bliskiego spojrzenia na bohaterów. To jest pisane w dużej mierze jak kronika. Mamy czasami wtręty takie w postaci właśnie listów czy pamiętników, na przykład wymiana listów, przezabawna, jeżeli ktoś właśnie przypomina sobie wydarzenia historyczne, pomiędzy Erazmem z Rotterdamu a Thomasem Morem, który został potem stracony przez króla Henryka VIII. No i właśnie tutaj samo odstąpienie Henryka VIII od katolicyzmu jest pokazane dosyć zabawnie, bo jak wiadomo, cała reformacja w Anglii wzięła się stąd, że Henryk VIII chciał wziąć rozwód ze swoją pierwszą żoną Katarzyną Aragońską, a ponieważ w myśl prawa kościelnego nie mógł tego zrobić, w związku z tym wymyślił sobie, że zmieni wyznanie sobie, a przy okazji całemu państwu, żeby móc poślubić Annę Boleyn, którą, jak dobrze wiemy, potem ściął, bo jak mu się znudziła, ale o tym już tutaj nie będzie mowy. No ale w powieści Bineta Henryk VIII nie czyni siebie głową kościoła anglikańskiego i nie ustanawia takowego, tylko radośnie przyjmuje religię słońca, bo uważa, że ona oferuje znacznie więcej możliwości, jest znacznie bardziej rozrywkowa niż dostępne mu formy religii chrześcijańskiej. Natomiast cała korespondencja Erazma z Murem też jest takim nadpisywaniem przeróżnych wydarzeń historycznych. Dobrze, nie chcę Państwu tutaj zdradzać wszystkich smaczków treściowych. Naprawdę gorąco polecam tę powieść jako mądrą, pouczającą, a jednocześnie na metapoziomie szalenie zabawną. Chociaż to jest, tak jak mówię, no, można się tutaj bawić na metapoziomie, dlatego że Żartów takich opowiedzianych wprost nie ma za wiele, natomiast dla wszystkich z Państwa, którzy interesują się historią, którzy lubią czytać książki stricte historyczne, to będzie naprawdę szaleńczo, szaleńczo dobra zabawa, do której szczerze zachęcam i zachęcam również, jeżeli ktoś z Państwa zainteresowałby się takim śledztwem, thrillerem, można powiedzieć, teoretyczno-literackim, do sięgnięcia po tę poprzednią powieść Bineta, Siódma funkcja języka. Dziękuję Państwu serdecznie za wysłuchanie i życzę miłego dnia.